Dzień doberek, zapraszam Państwa na bukiecik dzisiaj. Zrobimy sobie taki mały wachlarz, jakby z liści salala. Zaraz Państwu pokażę, jak to uczyniłam. Tak, tak i tak. Ja, Kamila idzie z zaplecza z celofanem. Tylko nie przeklinaj, bo ja się już nagrywam. Celofan jej spadł.
Biją się z telefonem.
Normalka. Słuchajcie, mamy liść salalu. Chciałam powiedzieć celofanu. Mamy drucik 1, 2 mam. Liść celofanu. Robimy sobie taką piękną trąbeczkę. Trąbeczka. Możemy sobie przebić, ale zobaczymy, bo nie wiem, czy on nie jest za gruby tutaj. Ja ich nie przebijałam. Wbiję sobie tutaj w liścia. Trzyma. I teraz zrobimy tapą. Jesteś cały czas, Kamila, na wizji. Ja cię upominam. <laughs> To słychać na bank.
Nie.
Jo. A dobra, w duszy z tym. Słuchaj. Dobra, idzie. <laughs> Cała się zakryła.
Prysznicem.
Słuchajcie, zawinęłam sobie i mam tą piękną trąbeczkę. Gotowe. A teraz tutaj mam zrobione sznurko drutem, żeby troszeczkę takiego tam pazurka nadać tym liściom. Teraz bierzemy sznurko drut. Tak wygląda. Tak tu akurat mam z tej firmy, co było tam widać. Ale to nie o to chodzi. Nie lokujemy towaru. I owijamy sobie taśmę, tapę. Tu się fajnie to też przykleja, bo tapa ma w sobie ten klej i będzie trochę ozdobione takim naturalnym materiałem. Ja muszę powoli mówić, a nie? Bo jak zacznę szybko mówić, to ja zaraz się zgubię, nie? Łazi, łazi. 100 razy po ten celofan była. Dobra, mamy to. <laughs> Dobra. 2 minuty już minęły, kuźwa. No i co? I teraz ja akurat nie mam tapy, tej, nie mam kotwicy, bo najlepiej jest to kotwicą albo izolatką, jak macie. Nie mam, nie ma cały czas w tym miejscu, gdzie ja jadę kupić, nie ma, jest taka wąska, nie pasuje mi to, muszę się w końcu wziąć w garść i sobie gdzieś ją zamówić. Domontowałam tutaj. Po prostu łapiecie wszystkie te druty razem, robicie sobie rączkę. Trochę długo mam tą rączkę, ale niech taka będzie. Dowiązujemy. No i mamy, słuchajcie, do bukietu gotowe. Możemy to w różnie to zrobić, ale teraz zrobimy sobie w formie takiego wachlarza, czyli postaramy się zrobić bukiecik jednostronny. Zobaczymy, czy nam wyjdzie. Nie wiadomo, nie? Nie wiadomo, czy to wyjdzie. Dobra, będziemy najwyżej dorabiali, wyginali w trakcie bukietu. Dobra, użyjemy do tego. Będziemy po kolei tutaj lecieli.
Lilia, gerbera będzie, alstromeria. Dwie gerbery różowe mamy. Jakiś goździk tutaj gałązkowy, limonium żółte i liście. Będziemy opisywać po kolei. Mamy wykonany taki ala wachlarz. I lecimy, moi drodzy. Nisko wkładam sobie tutaj lilię, bo ja chcę, żeby te liście były całą moją ozdobą. Dobra, muszę sobie tak stanąć tutaj. I go, lecimy. Mamy lilie, trzy lilie, a damy trzy lilie. Na bogato będzie. Jak one się otworzą, to będzie jeszcze piękniej. I teraz możemy sobie powyginać te liście, jak chcemy, żeby były widoczne. Może oczywiście być ich więcej, także...
Poczekam na więcej miejsca.
Czemu? Nie masz miejsca? <clears throat> Jezus, teraz one stoją i się patrzą na mnie i teraz mi nie wyjdzie ten film. Tam cię widać w tym, weź trochę potańcz. Teraz mamy co? Mamy eustomę białą. To gdzieś ją sobie tutaj umieścimy. Ma być poniżej wszystko. Nie, nie zrobię tego.
Siedzę na kamieniu
<laughs> Myślałam, że powiesz, siedzę na kiblu.
i filozofuję.
<laughs> I filozofuję. Znacie tę piosenkę? Polecam. Rewelacja. Rewelacja na Bałtyku, lody, lody. Teraz umieścimy sobie eustomę, alstromerię. To nie, ta jest brzydka. To weźmiemy tą. Umieszczę sobie na przykład tutaj między pąki lilii. Ta alstromeria również się jeszcze otworzy, więc też będzie fajny, fajny efekt jeszcze. Będzie dosyć długo stał ten bukiecik. Nie wiem, czy to mi wyjdzie, czy mi nie wyjdzie ten bukiet. Nie, nie wiem.
Pąki i zrobię pączki.
<laughs> No chodzi kuźwa i się nabija ze mnie. Teraz daliśmy limonium. No jak ja mam tu pracować w tych warunkach? Damy z drugiej strony limonium. Goździk. Troszeczkę wyżej damy sobie tego gałązkowego. Teraz sobie kolejny tutaj z drugiej, od tyłu sobie go umieszczę. Trochę do góry go mogę dać. Widać, Ania, liście salalu, nie?
Widać, widać.
Elegancja Francja. My mamy tutaj tego.
Elegancko tego.
<laughs> Ja! O, tu mam jeszcze tą całą eustomę, którą chcieliśmy tutaj umieścić. Zobaczymy. Nie śpieszymy się, bo zaraz nam nic tu nie wyjdzie, nie? Tu. O, może ten wejdzie do środeczka. O, niżej będzie ta eustoma. Co dajemy dalej? Teraz dajemy na przykład, o, Aspidisję variegata. Jest fajna, malowana taka. Znaczy, no nie jest malowana, tylko ma taki gatunek, te białe plamki.
Chyba mam przetarty, mam nadzieję, ekran. I teraz go będziemy rozbudowywać. Kwiatów już tutaj nie umieszczamy. Teraz będziemy taką fajną ściankę sobie tutaj budowali. Chociaż nie, mamy jeszcze te gerberki. Także spokojnie, spokojnie. Damy tutaj troszeczkę niżej limonium. Aspidistra też zniżymy. Nie. Umieścimy sobie teraz dwie gerbery na dole, żeby dawały nam tutaj po oczach tym kolorem swoim. Zobaczymy, czy damy tu. Zaraz poprzesuwamy. Druga gerberka. Damy je sobie tutaj, o, tak razem. Z tej strony. Ona się pięknie wygina w naszą stronę, dlatego ja nie mam żadnego drucika, bo ja chcę, żeby ona na nas patrzała. Dla akcentu eukaliptus cinerea fioletowy i różowy. Tylko akcent dajemy jego tutaj. No i co? I kończymy to liśćmi Phlebodium. Trochę zniżę. Jak myślisz, Ania?
Git.
Good.
Mhm.
Listki widać salalu, nie?
Widać, widać, widać.
Widać, nie? Można by je nawet się pokusić o ich pomalowanie na jakiś różowy kolor. Oj! Żeby wystawały też, będzie fajnie wyglądało. Oj, mój nowy kubek. Teraz sobie to skracam. Będę związywała i zobaczę tutaj, czy coś dajemy. Ale my chyba już tutaj nic nie dajemy. Także myślę, że będzie good, nie?
Gotowe.
Gotowy jest bukiecik, spójrzcie. Podoba Wam się? Nie słyszałam nic.
Tak!
No, to mi się kurwa podoba. Nie, że ja stoję tu jak ten paragraf, robię bukiety, nikt mnie nie klaszcze. No, brawo! Ja mam tego ryja, nie? <laughs>
Greckim jesteś.
Jestem greckim na na na. Słuchaj, ja już nie mam żadnych liści, kończymy ten bukiet. Ale nie czarną. Pomarańczową też nie możemy skończyć. Z jaja?
Zieloną?
My se jaja robimy? My se jaja robimy? Zaraz kończę. Ja się zdenerwowałam teraz. Jestem. Także bukiet jest zakończony. Już tutaj sobie go związuję elegancko. Kurde belek. Czekaj. Czekaj, musimy go tutaj postawić.
Elegancka. I dajemy kokardkę. Pasuje mi jak w pysk. Pokażę Wam tutaj kokardkę po raz kolejny, jak się robi. Mamy tutaj tasiemkę. Robimy to na ukos. Coś takiego jest. Pod spodu dajemy. Obracamy. Tak. I z drugiej strony no mechanicznie wychodzi, że musimy ją dołożyć. Bardzo proste.
A ja robię, ale zostawiam drogę po.
A narobiłaś, nie? Kokardki? Próbowałaś już. Ja też, no. Ja pamiętam, jak zaczynałam pracę w kwiaciarni, to ja brałam do domu, bo mnie tak wpinęło to, że nie miałam tej głupiej kokardy zrobić. Jak mnie to wkurzało, nie? Mówię, no to nie jest żaden lot na kosmos, nie? No ale jak ktoś idzie do kwiaciarni bez powołania, no to tak się dzieje, nie? Powołanie się znalazło. Słuchajcie, i teraz sobie przymocuję tą kokardkę. Oj, będzie przepięknie. I już kończymy cały bukiecik. Także mam nadzieję, że ja was zawsze na sam... Co? <laughs>
Brawo!
Wspaniałe dziewczyny. Dobra, <laughs> podcinam. Ja jestem naprawdę zażenowana. <laughs> Podcinam.
Zobaczymy, kto obejrzy.
I zobaczymy, kto obejrzy dokładnie. Były same te wiwaty. Także spójrzcie, bukiecik jest gotowy. Jakie to są głupsie! Teraz jak stanie do Wajta. No on stoi, nie? Normalnie. No nie! Udało się! Słuchajcie, ja was przepraszam, ale no my dzisiaj od rana mamy taką głupawkę. Zobaczymy, kto odsyła. Coś na końcu musimy powiedzieć, żeby...
Żeby podali hasło, na końcu wpisali w komentarz
O właśnie, jak ktoś oglądał do końca, to musi wpisać w komentarz oklaski.
oklaski.
I zobaczymy, kto ogląda do końca moje wypociny. Zobaczymy. Nara.